Otwieram 10. sesję ósmej kadencji Rady Gminy Gostycyn. Witam wszystkich radnych oraz zaproszonych gości w osobach pana wójta, panią sekretarz, panią skarbnik, sołtysów, kierowników jednostek organizacyjnych. Informuję, że zgodnie z artykułem 20 ust. 1b ustawy o samorządzie gminnym obrady Rady Gminy są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na 15 radnych obecnych jest 13 i Rada Gminy jest władna, aby podejmować prawomocne decyzje. Proponowany porządek obrad sesji. Otwarcie sesji, stwierdzenie kworum, przyjęcie porządku obrad, przyjęcie protokołu z 9. sesji, informacja z działalności wójta gminy w okresie międzysesyjnym oraz realizacji wniosków i interpelacji złożonych na ostatniej sesji, podjęcie uchwały w sprawie zmiany nazwy i lokalizacji siedziby publicznego przedszkola w Gostycynie, <clears throat> podjęcie uchwały w sprawie ustalenia sieci publicznych przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych prowadzonych przez gminę Gostycyn. Punkt 8. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Gostycyn oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych od dnia 1 września 2019 roku. Punkt 9. Podjęcie uchwały w sprawie zasad udzielania i rozmiaru zniżek tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć nauczycielom, którym powierzono stanowisko kierownicze, oraz w sprawie określenia tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć niektórych nauczycieli obowiązujących w przedszkolu i szkołach prowadzonych przez gminę Gostycyn. Punkt 10. Podjęcie uchwały w sprawie regulaminu wynagradzania nauczycieli zatrudnionych w szkołach i placówkach, dla których organem prowadzącym jest gmina Gostycyn. Punkt 11. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia Statutu Gminnego Zespołu Oświatowego w Gostycynie. Punkt 12. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na nieodpłatne przekazanie na rzecz Enea Oświetlenie Spółka z o.o. urządzeń oświetlenia ulicznego na terenie gminy Gostycyn oraz dokumentacji technicznej. Punkt 13. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na użycie herbu gminy Gostycyn w logo Gminnego Klubu Sportowego Myśliwiec Gostycyn. Punkt 14. Podjęcie uchwały w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Punkt 15. Podjęcie uchwały w sprawie przekazania do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Bydgoszczy skargi prokuratora rejonowego w Tucholi na uchwałę nr 3/8/10 Rady Gminy Gostycyn z dnia 30 grudnia 2010 roku w sprawie określenia trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania.
Punkt 16. Podjęcie uchwały w sprawie nadania nazwy ulicom w miejscowości Gostycyn. Punkt 17. Podjęcie uchwały uchylającej uchwałę w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w obrębach Gostycyn, Mała Klonia, Wielka Klonia Przyrowa w gminie Gostycyn oraz uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w obrębach geodezyjnych Mała Klonia, Wielka Klonia, Przyrowa, Gostycyn w gminie Gostycyn. Punkt 18. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy Gostycyn na rok 2019. Punkt 19. Składanie interpelacji. Punkt 20. Wolne wnioski i zapytania. Punkt 21. Zamknięcie obrad sesji. Czy są uwagi do przedstawionego porządku obrad? Bardzo proszę, pan wójt.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w dniu wczorajszym otrzymałem prośbę mieszkańców oraz sołtysa Gostycyna o to, aby jeszcze raz przeanalizować nazewnictwo ulic przy ulicy Pilskiej w Gostycynie. W związku z tym, że ta propozycja mieszkańców ma swoje uzasadnienie, wydaje się logiczna, proponuję, aby właśnie wycofać z dzisiejszego porządku obrad projekt uchwały w sprawie nadania nazwy ulicom w miejscowości Gostycyn i przyjrzeć się temu jeszcze raz w kolejnych miesiącach.
Dziękuję bardzo. Kto z pań i panów radnych jest za wycofaniem z porządku obrad punktu 16? Dotyczy projektu uchwały w sprawie nadania nazwy ulicom w miejscowości Gostycyn. Dziękuję jednogłośnie. Stwierdzam, że Rada przyjęła wniosek jednogłośnie. Po zmianie porządku obrad jeden punkt się przesunie. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem porządku obrad po zmianie wprowadzonej przez pana wójta? Dziękuję bardzo, jednogłośnie. Stwierdzam, że Rada Gminy porządek przyjęła jednogłośnie. Punkt następny jest to przyjęcie protokołu z 9. sesji. Dla przyspieszenia obrad wnoszę o nieczytanie protokołu. Protokół jest zgodny z przebiegiem obrad. Czy ktoś z radnych chciałby zabrać głos w tej kwestii? Nie widzę. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem protokołu z 9. sesji Rady Gminy? Dziękuję. Rada przyjęła protokół jednogłośnie. Punkt 5. Informacja z działalności wójta gminy w okresie międzysesyjnym oraz realizacji wniosków i interpelacji złożonych na ostatniej sesji. Czy pan wójt chciałby uzupełnić informację? Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, już Państwo otrzymaliście przed chwilą na piśmie komunikaty dotyczące powołania, za chwilę powołania Komisji Suszowej dla rolników, ale tak jeszcze chciałbym przy okazji, wykorzystując obecne media, zakomunikować wszystkim mieszkańcom, że od dnia dzisiejszego przyjmujemy wnioski rolników dotkniętych zjawiskiem suszy i mam taką prośbę do wszystkich, żeby przekazać rolnikom, aby składali te wnioski jak najszybciej, bo wiadomo, że żniwa już się zaczęły, a więc komisja musi też szybko zebrać wnioski i oszacować te straty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciałby zabrać głos jeszcze w tym punkcie? Nie widzę. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem powyższej informacji? Dziękuję jednogłośnie.
Przechodzimy do punktu następnego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie zmiany nazwy i lokalizacji siedziby publicznego przedszkola w Gostycynie. Wszyscy radni otrzymali stosowne opracowania. Temat był omawiany na posiedzeniach komisji. Proszę o przedstawienie opinii komisji.
I wszystkie komisje jednogłośnie pozytywnie zaopiniowały przedstawiony projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Pan Adam Cymerys.
Jestem za.
Pani Katarzyna Chęszczyk.
Jestem za.
Pan Jerzy Kądziela.
Za.
Pani Grażyna Kida.
Jestem za.
Pan Józef Kloska.
Jestem za.
Pan Andrzej Kłos.
Jestem za.
Pani Dorota Kąkolewska.
Jestem za.
Pan Marek Kwasigroch.
Jestem za.
Pan Grzegorz Lorczak.
Jestem za.
Pan Jan Misiak.
Jestem za.
Pan Jerzy Ochała.
Jestem za.
Pan Sas Mateusz.
Jestem za.
Pan Sobczyk nie ma, Suchocki za. 13 głosami za Rada przyjęła powyższą uchwałę. Przechodzimy do punktu następnego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie ustalenia sieci publicznych przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych prowadzonych przez gminę Gostycyn. Tu również wszyscy radni otrzymali stosowne opracowania. Temat był omawiany na posiedzeniach komisji. Proszę o przedstawienie opinii komisji.
I wszystkie komisje jednogłośnie zaopiniowały pozytywnie ten projekt.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Pan Adam Cymerys.
Jestem za.
Pani Katarzyna Chęszczyk.
Jestem za.
Pan Jerzy Kądziela. Pani Grażyna Kida.
Jestem za.
Pan Józef Kloska.
Jestem za.
Pan Andrzej Kłos.
Jestem za.
Pani Dorota Kąkolewska.
Jestem za.
Pan Marek Kwasigroch.
Jestem za.
Pan Grzegorz Lorczak.
Jestem za.
Pan Jan Misiak.
Jestem za.
Pan Jerzy Ochała.
Jestem za.
Pan Sas Mateusz.
Jestem za.
Rada przyjęła 13 głosami za projekt uchwały. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu następnego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Gostycyn oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych od 1 września 2019 roku. Tu również opracowanie otrzymaliśmy na piśmie. Temat był omawiany na posiedzeniach komisji. Proszę o przedstawienie opinii komisji.
I wszystkie komisje jednogłośnie pozytywnie zaopiniowały ten projekt.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Pan Adam Cymerys.
Jestem za.
Pani Katarzyna Chęszczyk.
Jestem za.
Pan Jerzy Kądziela.
Za.
Pani Grażyna Kida.
Jestem za.
Pan Józef Kloska.
Jestem za.
Pan Andrzej Kłos.
Jestem za.
Pani Dorota Kąkolewska.
Jestem za.
Pan Marek Kwasigroch.
Jestem za.
Pan Grzegorz Lorczak.
Jestem za.
Pan Jan Misiak.
Jestem za.
Jerzy Ochała.
Jestem za.
Pan Sas Mateusz.
Jestem za.
I Suchocki za. Rada 13 głosami za przyjęła powyższą uchwałę. Punkt następny. Jest to podjęcie uchwały w sprawie zasad udzielania i rozmiaru zniżek tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć nauczycielom, którym powierzono stanowisko kierownicze oraz w sprawie określenia tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć niektórych nauczycieli obowiązujących w przedszkolu i w szkołach prowadzonych przez gminę Gostycyn. Tu również wszyscy otrzymali stosowne opracowanie na piśmie. Bardzo proszę o przedstawienie opinii komisji.
I również wszystkie komisje jednogłośnie pozytywnie zaopiniowały projekt tej uchwały.
Dziękuję. Czy ktoś chciałby zabrać głos w tym punkcie?
Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Pan Adam Cymerys.
Jestem za.
Pani Katarzyna Chęszczyk.
Jestem za.
Pan Jerzy Kądziela.
Za.
Pani Grażyna Kida.
Jestem za.
Pan Józef Kloska.
Jestem za.
Pan Andrzej Kłos.
Jestem za.
Pani Dorota Kąkolewska.
Jestem za.
Pan Marek Kwasikrok.
Jestem za.
Pan Grzegorz Lorczak.
Jestem za.
Pan Jan Misiak.
Jestem za.
Pan Jerzy Ochała.
Jestem za.
Pan Sas Mateusz.
Jestem za.
Rada 13 głosami za przyjęła projekt powyższej uchwały. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu następnego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie regulaminu wynagradzania nauczycieli zatrudnionych w szkołach i placówkach, dla których organem prowadzącym jest gmina Gostycyn. Tu również otrzymaliśmy stosowne opracowanie na piśmie. Były wyjaśnienia na posiedzeniach komisji. Bardzo proszę o przedstawienie opinii komisji.
I tutaj Komisja Rolnictwa głosami 4 za i 1 wstrzymującym się, a Komisja Oświaty i Komisja Budownictwa jednogłośnie pozytywnie zaopiniowały przedstawiony projekt uchwały.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Pan Adam Cymerys.
Jestem za.
Pani Katarzyna Chęszczyk.
Jestem za.
Pan Jerzy Kądziela. Za, tak, panie Jurku?
Tak.
Za. Pani Grażyna Kida.
Jestem za.
Pan Józef Kloska.
Jestem za.
Pan Andrzej Kłos.
Jestem za.
Pani Dorota Kąkolewska.
Jestem za.
Pan Marek Kwasikrok.
Jestem za.
Pan Grzegorz Lorczak.
Jestem za.
Pan Jan Misiak.
Jestem za.
Pan Jerzy Ochała.
Jestem za.
Pan Mateusz Sas.
Jestem za.
Pani Joanna Sobczyk. Nie ma. Pan Leszek za i pan Zwoleński nie ma. Rada przyjęła powyższy projekt uchwały 13 głosami za. Punkt 11. Jest to podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia statutu Gminnego Zespołu Oświatowego w Gostycynie. Tu również wszyscy otrzymali opracowanie na piśmie. Proszę o przedstawienie opinii komisji.
I tutaj poprzednio jak poprzednio uchwałę Komisja Rolnictwa głosami 4 za i 1 wstrzymującym się, a Komisja Oświaty i Budownictwa jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała ten projekt.
Dziękuję za przedstawienie opinii. Przechodzimy do głosowania. Pan Adam Cymerys.
Jestem za.
Pani Katarzyna Chęszczyk.
Jestem za.
Pan Jerzy Kądziela.
Za.
Pani Grażyna Kida.
Jestem za.
Pan Józef Kloska.
Jestem za.
Pan Andrzej Kłos.
Jestem za.
Pani Dorota Kąkolewska.
Jestem za.
Pan Marek Kwasikrok.
Jestem za.
Pan Grzegorz Lorczak.
Jestem za.
Pan Jan Misiak.
Jestem za.
Pan Jerzy Ochała.
Jestem za.
Pan Mateusz Sas.
Jestem za.
Za. Rada przyjęła powyższy projekt uchwały 13 głosami za. Przechodzimy do punktu następnego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na nieodpłatne przekazanie na rzecz Enea spółka z o.o. oświetlenia urządzeń oświetlenia ulicznego na terenie gminy Gostycyn oraz dokumentacji technicznej. Tu również były sprawy wyjaśniane na posiedzeniach komisji. Proszę o przedstawienie opinii komisji.
I wszystkie komisje jednogłośnie pozytywnie zaopiniowały ten projekt.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś chciałby zabrać głos w tym punkcie?
Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Pan Adam Cymerys.
Jestem za.
Pani Katarzyna Chęszczyk.
Jestem za.
Pan Jerzy Kądziela.
Za.
Pani Grażyna Kida.
Jestem za.
Pan Józef Kloska.
Jestem za.
Pan Andrzej Kłos.
Jestem za.
Pani Dorota Kąkolewska.
Jestem za.
Pan Marek Kwasigroch.
Jestem za.
Pan Grzegorz Lorczak.
Jestem za.
Pan Jan Misiak.
Jestem za.
Pan Jerzy Ochała.
Jestem za.
Pan Sas Mateusz.
Jestem za.
Tu również Rada 13 głosami za przyjęła projekt uchwały. Przechodzimy do punktu następnego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na użycie herbu gminy Gostycyn w logo Gminnego Klubu Sportowego Myśliwiec Gostycyn. Tu wszyscy radni otrzymali stosowne opracowania. Proszę o przedstawienie opinii komisji.
I tutaj jest pozytywna opinia wszystkich komisji.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Pan Adam Cymerys.
Jestem za.
Pani Katarzyna Chęszczyk.
Jestem za.
Pan Jerzy Kądziela.
Za.
Pani Grażyna Kida.
Jestem za.
Pan Józef Kloska.
Jestem za.
Pan Andrzej Kłos.
Jestem za.
Pani Dorota Kąkolewska.
Jestem za.
Pan Marek Kwasigroch.
Jestem za.
Pan Grzegorz Lorczak.
Jestem za.
Pan Jan Misiak.
Jestem za.
Pan Jerzy Ochała.
Jestem za.
Pan Sas Mateusz.
Jestem za.
Sucharski za. Tu również Rada przyjęła 13 głosami za projekt powyższej uchwały. Przechodzimy do punktu następnego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Tu również otrzymaliśmy opracowania na piśmie. Temat był omawiany na posiedzeniach komisji. Proszę o przedstawienie opinii komisji.
I tutaj Komisja Budownictwa wnioskowała, aby w paragrafie drugim, ustęp 1, punkt 5, zamiast SPZOZ wpisać POZ w Gostycynie. Z racji tego, że SPZOZ będzie w trakcie likwidacji, aby potem nie było problemów, zapis był spójny z tym, co nastąpi.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos w tym punkcie? To przegłosujemy najpierw. Kto z Pań i Panów Radnych jest za tym, aby w paragrafie drugim, ustęp pierwszy, punkt 5 zamiast SPZ w Gostycynie wpisać POZ w Gostycynie? Dziękuję jednogłośnie. Przechodzimy do głosowania nad całością uchwały. Pan Adam Cymerys.
Jestem za.
Pani Katarzyna Chęszczyk.
Jestem za.
Pan Jerzy Kądziela.
Za.
Pani Grażyna Kida.
Za.
Pan Józef Kloska.
Jestem za.
Pan Andrzej Kłos.
Jestem za.
Pani Dorota Kąkolewska.
Jestem za.
Pan Marek Kwasigroch.
Jestem za.
Pan Grzegorz Lorczak.
Jestem za.
Pan Jan Misiak.
Jestem za.
Pan Jerzy Ochała.
Jestem za.
Pan Mateusz Sas.
Jestem za.
Rada 13 głosami za przyjęła projekt powyższej uchwały. Przechodzimy do punktu następnego. To jest tu skomplikowane.
Podjęcie uchwały w sprawie przekazania do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Bydgoszczy skargi prokuratora rejonowego w Tucholi na uchwałę nr 3/8/10 Rady Gminy Gostycyn z dnia 30 grudnia 2010 roku w sprawie określenia trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego <clears throat> funkcjonowania. Tu również był temat omawiany na posiedzeniu komisji. Proszę o przedstawienie opinii komisji.
I wszystkie komisje pozytywnie ją zaopiniowały.
Czy ktoś chciałby zabrać... <clears throat> Przepraszam bardzo. <clears throat> Czy ktoś chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Pan Adam Cymerys, Pani Katarzyna Chęszczyk,
Jestem za.
Jestem za.
Pan Jerzy Kądziela, Pani Grażyna Kida,
Za.
Jestem za.
Pan Józef Kloska, Pan Andrzej Kłos,
Jestem za.
Jestem za.
Pani Dorota Kąkolewska, Pan Marek Kwasigroch,
Jestem za.
Jestem za.
Pan Grzegorz Lorczak, Pan Jan Misiak,
Jestem za.
Jestem za.
Pan Jerzy Ochała, Pan Mateusz Sas.
Jestem za.
Jestem za.
Rada przyjęła powyższą uchwałę 13 głosami za. Punkt następny jest to punkt 16, ponieważ z porządku obrad wycofaliśmy projekt uchwały o nadaniu ulic. I punkt 16. Podjęcie uchwały uchylającej uchwałę w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w obrębach geodezyjnych Mała Kronia, Wielka Kronia, Przyrowa, Gostycyn w gminie Gostycyn oraz uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w obrębach geodezyjnych Mała Kronia, Wielka Kronia, Przyrowa, Gostycyn w gminie Gostycyn. Tu również otrzymaliśmy opracowanie na piśmie. Bardzo proszę o przedstawienie opinii komisji.
I również tu też jest pozytywna opinia wszystkich komisji.
Czy ktoś chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Pan Adam Cymerys, Pani Katarzyna Chęszczyk,
Jestem za.
Jestem za.
Pan Jerzy Kądziela, Pani Grażyna Kida,
Za.
Za.
Pan Józef Kloska, Pan Andrzej Kłos,
Jestem za.
Jestem za.
Pani Dorota Kąkolewska, Pan Marek Kwasigroch,
Jestem za.
Jestem za.
Pan Grzegorz Lorczak, Pan Jan Misiak,
Jestem za.
Jestem za.
Pan Jerzy Ochała, Pan Mateusz Sas.
Jestem za.
Jestem za.
Rada 13 głosami przyjęła projekt uchwały. Przechodzimy do punktu następnego. Jest to podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy Gostycyn na rok 2019. Wszyscy otrzymaliśmy opracowania na piśmie. Pani skarbnik udzieliła informacji. Proszę o przedstawienie opinii komisji.
I tutaj wszystkie komisje pozytywnie ją zaopiniowały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Pan Adam Cymerys, Pani Katarzyna Chęszczyk,
Jestem za.
Jestem za.
Pan Jerzy Kądziela, Pani Grażyna Kida, Pan Józef
Za.
Jestem za.
Kloska, Pan Andrzej Kłos, Pani Dorota Kąkolewska,
Jestem za.
Za.
Pan Marek Kwasigroch, Pan Grzegorz Lorczak, Pan Jan Misiak,
Jestem za. Jestem za.
Jestem za.
Pan Jerzy Ochała, Pan Mateusz Sas.
Jestem za.
Jestem za.
Rada również przyjęła projekt uchwały 13 głosami za. Przechodzimy do punktu następnego. Jest to składanie interpelacji. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby złożyć interpelację? Bardzo proszę, Pana Radnego.
Panie Wójcie, Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, chciałbym tutaj złożyć wniosek o uporządkowanie numeracji na wybudowaniach sołectwa Gostycyn. Wniosek swój motywuję tym, że jest troszeczkę tam nieład w tej numeracji, a niedawno zbudowane były drogi nowe, utwardzone, asfaltowe i proponuję właśnie na tych drogach, żeby to uporządkować, nadanie tym drogom nazewnictwa i numeracji. To jest jedna. A jeszcze to tam też kłopoty mają w związku z dotarciem do tych posesji i kurierzy, czasami karetki pogotowia, nawigację im tam źle odbierają tą numerację. Druga moja prośba jest o utwardzenie pobocza na ulicy Głównej. Początkowe numery od ulicy Pilskiej, tam od tego skrzyżowania. To pobocze jest miękkie i się wysuwa na rynienki, które obok są deszczówki. One są ciągle zamulone. A te pobocze też stwarza niebezpieczeństwo dla samochodów, które mogą zjechać, nie? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciałby zabrać głos jeszcze w tym punkcie? Bardzo proszę, Pana Radnego.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, Szanowni Państwo. Chciałbym złożyć wniosek do Zarządu Dróg Wojewódzkich. Chodzi o wyjazd na drogę, to znaczy się powiem krótko. Chodnik przy ulicy Głównej praktycznie stał się ścieżką rowerową. A w ogóle się nie dziwię ludziom, bo jeżdżą pojazdy, jak jeżdżą, tak jeżdżą, widać w jakich prędkościach i ludzie, żeby zachować bezpieczeństwo, jeżdżą tym chodnikiem, rowerami. I jest to przy posesji, przy ulicy Głównej, posesja numer 2. Nie będę mówił o nazwiska, bo po prostu teraz mamy RODO. Jest wyjazd tak brzydki, po prostu sam tam wyjeżdżałem, jak człowiek trochę wysunie samochód do przodu, a ten, który jedzie tym chodnikiem, on nie widzi w ogóle tego pojazdu, bo on myśli, że jest na ścieżce, a to jest jeszcze chodnik, no ale zachowuje bezpieczeństwo.
Zasłonięte wjazd.
Także jest bardzo zasłonięte, tam jest żywopłot i chodzi mi o to, żeby po prostu postawić naprzeciwko lustro.
I ten, który będzie wyjeżdżał z tej drogi, tam to jest nieutwardzona droga, automatycznie będzie widział, że ten rowerzysta się zbliży. To jest jedno. I taka sama sytuacja jest przy ulicy Pilskiej, tu już na ścieżce. Też to jest bardzo ograniczona widoczność. Tam jest trochę lepiej, no ale też jest duże niebezpieczeństwo. To jest, żeby postawić lustro przy posesji numer 6. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Dzięki. Przechodzimy do punktu następnego. Są to wolne wnioski i zapytania. Bardzo proszę, kto chciałby zabrać głos w tym punkcie? Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Panie Wójcie Skarado, skarżą się mieszkańcy, że brak jest dostępu codziennie jakby do lekarza. Więc w związku z powyższym mam prośbę o poinformowanie nas, jaki jest obecny stan funkcjonowania naszych przychodni zdrowia. Autentycznie człowiek był z bolącym uchem w poniedziałek i został poinformowany, że dopiero w najbliższym czasie w czwartek będzie lekarz. Od poniedziałku do czwartku troszeczkę jest to odległy czas, jeszcze jeżeli ktoś jest z bólem. To pierwsza sprawa, a druga sprawa, ludzie, mieszkańcy Gostycyna powiedzieli mi, że będąc u specjalistów w Tucholi, specjaliści byli zaskoczeni, jak ludzie się skarżyli, że u nas w Gostycynie są bardzo drogie leki w aptece. Więc byli lekarze zaskoczeni i mówi, a co u was nie ma wójta, żeby się tym zajął? Nie wiem, co ma do tego wójt, ale przepraszam, jeżeli lekarze tak informują mieszkańców, prawda? I prawdopodobnie, nie wiem, ja tylko przekazuję to, co mówią mieszkańcy, że jeżeli na terenie gminy jest jedna apteka, to nie powinno, są rzekomo takie przepisy, nie wiem, nie znam ich, trzeba gdzieś to sprawdzić, że nie powinny być aż tak bardzo zawyżone ceny lekarstw, jak są w Gostycynie.
Powinna powstać druga.
Słucham?
Powinna powstać druga.
No
Nie?
Będzie konkurencja.
powinna, tak.
Tak.
Ale faktem jest, że ceny w aptece gostycyńskiej są o wiele wyższe niż ceny w aptekach w Tucholi, prawda? Wiele osób po prostu nie stać, żeby pojechać do Tucholi, bo nie mają własnego transportu, a ten, który mamy, jaki mamy, to wszyscy wiemy, prawda? I po prostu ja rozumiem, że tracą na podróż prawie 11 zł, prawda, w tej i z powrotem. Za tą cenę pewnie by tutaj te leki dostali, no ale jak to jest mentalność ludzi starszych. Więc prośba, żeby ewentualnie to wyjaśnić, jak to faktycznie wygląda. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Czy pan wójt się odniesie do tego?
Tak, ja że
Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, zacznę może tutaj od wniosku Pani Radnej z Bożego Wójta.
wójta to nic nie ma.
Ludzie nie wiedzą.
Jeżeli chodzi o dostęp do lekarzy, to ten dostęp jest codzienny. Dlatego bym prosił nie mówić, że ktoś tam dopiero w czwartek mógł przyjść do lekarza, bo nie było wcześniej lekarza. Po prostu może była kolejka, może w inne dni lekarze byli zajęci, byli już inni pacjenci zapisani, dlatego może dopiero ta osoba dostała się w czwartek, bo dostęp do lekarzy jest i on jest codzienny.
No ja przekazuję, co mi ludzie powiedzieli, nie? Nie wiem.
Ale wiecie Państwo też sami, że niedługo rozpocznie się likwidacja SOPZOZ-u i już jest podpisana umowa z nowym podmiotem, który jak wszystko dobrze pójdzie, to nawet już uruchomi działalność leczniczą od 1 września. Nie to, co mówiliśmy wcześniej 1 października, ale nawet od 1 września. Także proszę jeszcze troszkę o cierpliwość, ale chcę zapewnić, że lekarze są dostępni. Po prostu może się zdarzyło, że ten pacjent akurat nie dostał się na wcześniej, no bo było już te miejsca były już zajęte w poprzednie dni. Ale jeżeli był taki przypadek, to bym też prosił później po sesji, żeby pani radna mi powiedziała, kto tak powiedział.
Dobrze, bardzo proszę.
I ja to jeszcze specjalnie też wyjaśnię.
Dobrze, bardzo proszę.
W przypadku apteki, no tak jak tutaj pan radny też powiedział, no, tu jedynie konkurencja może coś zdziałać. Jeżeli powstanie druga apteka, no to na pewno obecna apteka nie będzie jedyną w naszej gminie i ceny opuści, bo wiemy, że na przykład ta sama apteka tej samej firmy w Tucholi ma mniejsze ceny za leki. No ale tam jest konkurencja, tam działa kilka aptek, a więc jest konkurencja i no musi się dostosować do rynku. My dopóki u nas nie powstanie inna apteka, no to zawsze będziemy narażeni na to, że ta apteka u nas będzie dyktowała sobie sama ceny.
Monopoliczny.
A co my możemy zrobić?
Czasami się opłaca po prostu tam jechać, nie? Do lekarza.
No, jako gmina jedynie możemy sami aptekę otworzyć, ale to bym w tym kierunku bym nie poszedł jednak, bo nie możemy się wszystkim zajmować.
Nie?
Od tego jest rynek prywatny, żeby właśnie tego typu rzeczy tutaj za nas załatwiał.
Tak, tylko ludzie o tym nie wiedzą po prostu.
Ale sprawdzimy dokładnie przepisy. Jeżeli faktycznie coś jest jakiś taki zapis, że muszą się jakiś cen trzymać, ale nie słyszałem o tym też. Myślę, że to by było ograniczeniem działalności gospodarczej, a więc to pewnie nic takiego nie ma. W przypadku uporządkowania ulic, tutaj interpelacja pana radnego Jerzego Hały, jak najbardziej się z tym zgadzam, bo są takie przypadki, że na przykład przykładowo numer tam gdzieś 40 niewybudowany jest na jednym końcu Gostycyna, a 41 jest na drugim końcu Gostycyna.
Jest taki
I to naprawdę jest utrudnienie dla karetki pogotowia, dla kurierów, dla strażaków, dla wszystkich, nawet dla naszych mieszkańców, którzy chcą gdzieś tam dotrzeć. A więc myślę, że przyszedł czas, aby to uporządkować. No i my przygotujemy niedługo propozycje, które drogi miałyby mieć nadane nowe nazwy.
Nazwy, ogólnie nazwy ulic, zamiast wybudowania.
Tak, tak.
I później przedstawię ją tutaj najpierw Radzie Sołeckiej, sołtysowi, żeby nam to zaopiniowali, ewentualnie wnieśli swoje uwagi, a następnie przekażę Radzie też do zaopiniowania, ewentualnie do potwierdzenia tego w uchwale. Nazewnictwo ulic w Gostycynie myślę, że będzie takim początkiem, bo nie tylko dotyczy ta sprawa Gostycyna, ale możemy się zastanowić również nad Wielką Kolonią czy Kamienicą.
Tam, gdzie jest problem.
Tam, gdzie jest problem, tak. Jeżeli chodzi o ustawienie luster, to przygotujemy dokumentację zdjęciową i wyślemy odpowiednio do Zarządu Dróg Wojewódzkich odpowiedni wniosek i do Zarządu Dróg Powiatowych też odpowiedni wniosek. Oczywiście też z opinią pozytywną naszą, że jak najbardziej jest to uzasadnione dla naszego społeczeństwa, dla bezpieczeństwa właśnie i pieszych, rowerzystów i kierowców. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze dwie sprawy ja mam. Stowarzyszenie na Rzecz Ekorozwoju Sołectwa Krzywogoniec, Rada Sołecka Krzywogoniec zapraszają na Święto Grzyba 2019. Uroczystość odbędzie się 27 lipca, sobota, na placu festynowym nad jeziorem w Krzywogońcu. Program jest tutaj, jakby ktoś był zainteresowany, do wglądu. Bardzo proszę. I drugie pismo. Jest to pismo Stowarzyszenia Rodziców Dzieci Specjalnej Troski Warsztaty Terapii Zajęciowej w Tucholi przy ulicy Przemysłowej 2. Zwracają się z prośbą o zmianę wydatkowania udzielonej dotacji na zakup używanego busa 9-osobowego, który ułatwi dowóz uczestników warsztatów terapii zajęciowej. Proszę o przychylne podejście do sprawy. To wszystko z mojej strony. Czy ktoś chciałby zabrać jeszcze głos? Nie widzę. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam obrady 10. sesji 8. kadencji i dziękuję wszystkim za konstruktywny udział.